Cześć, to Bruder_Fan Antekitata, mikołajkowe prezenty. Dzisiaj mamy, patrzcie, takiego Claasa Axiona dziewięćset pięćdziesiąt. Jest to Claas, którego Antoś bardzo tak chciał dostać i w końcu jego marzenie skromne się tutaj spełniło.
Chcesz tata? Czy nie potrzeba nożyczek?
Już, wiesz co, zostaw jak możesz.
No.
Już proszę tutaj, Antosiu, wyciągnij go.
Antek, a co to jest za Claas? Co on ma? Odkręcane koło?
No.
Wow.
Jak? Z odkręcanymi?
No, no bo te czarne to znaczy, że jest odkręcane.
O, tu jest jakaś instrukcja nowa, Antoś. Do niego. Patrz, że tutaj koła się odkręcają. O, jest takie nawet pokazane, jak to zrobić. Czyli tak, z tyłu trzeba ściągnąć to coś czerwone, przyczepić do koła, można odkręcić, ściągnąć koło. I potem tym czerwonym z powrotem to przykręcić.
Później taki golas bez kół zostaje.
No.
A to jest na lince, tak, Antoś?
Trzeba nożyczki.
Aha, nożyczki. No to tutaj tata ma nożyczki.
Dobra, mam nożyczki. Słuchajcie, podejdź tutaj do mnie, Antosiu. Przetnij pępowinę. <laughs>
<laughs> Antek, takie wielkie, nie?
No. Dobra, dziękuję.
Jest, udało się.
Proszę, kluczyk.
Oj.
I zerknijmy, jak to się odkręca w ogóle.
Dziękuję.
Czyli bierzesz, tak?
Justynka już tutaj robi.
No. O, odkręcił, patrzcie, sam.
I co, Antosiu, lekko idzie?
Mhm.
Czy ciężko?
To jeszcze chyba.
Chyba jeszcze musisz.
Wow!
A, to się... To zostaje, tylko po prostu trzeba przykręcić.
Patrzcie. Jest. No, no.
Fajne, nie?
A jak tutaj się go wtedy przykręca? Jak z powrotem?
Po lewą stronę pewnie się od, odkręca, bo ja robiłem w lewo i się odkręcało.
No. No. To spróbujmy. A, czyli to, ta piasta, ona się tak przykręca i koło. Dobra, klinuję, dobra.
Koło trzeba trzymać.
O, i już jest, ty, i działa.
No lekko idzie. To mogę wam tutaj obciąć drzwi?
Ekstra! Tak, tak. Poproszę.
Tata, patrz, ma obciążnik.
Pokaż.
Uchyl.
Patrzcie, jest obciążnik, on tutaj też jest chyba nie przyczepiony, możesz.
Tak? A chyba nigdy tak nie było mocno przyczepione. Chociaż dawno traktorów żadnych nie mieliśmy.
No. I obciążnik można...
Tak, możesz, kotku.
Nie ściągaj go może. O, no dobra.
Pomogę.
Czyli on jest do ściągnięcia. Jak widzicie, tutaj ma takie coś.
To on tutaj będzie sobie siedział. Okej. Maska się podnosi.
Zobaczymy, jak wygląda maska.
Maska się...
O, ale fajnie, nie?
O. No, coś tutaj ma przed chłodnicą, nie?
No.
Takie coś. Tu jest. A w ogóle... O, tu jest ten...
Jeszcze coś obcinać?
Nie. To jest y, zaczep podnoszony.
A kierownica jest?
Ty, kierownicy nie ma chyba.
A.
Dobra.
Nie, no jest. Patrzcie.
Ciężko. Ciężko zamontowana.
Naprawdę? Justyna już pije.
<laughs> Aż oczy czerwone.
Proszę, Antoś.
Dzięki.
A gdzie tą czerwoną nakładkę dać? Bo ona wchodzi.
Tu wchodzi.
No musisz to pilnować, żeby ci się nie zgubiło, bo nie odkręcimy kół.
Pokaż. Czyli jest takie coś, taki element. Czyli te, ten element trzeba stawić tutaj. O, nawet się lepiej kręci teraz dzięki temu. A jeszcze to wchodzi? Od kierownicy. Nie, no to wtedy to kierownica musi wejść w dach. Dobra.
Tata zamiast do tyłu to się otwiera do przodu.
Powolutku.
No właśnie. Patrzcie, jaki nowy model. Weź, Antoś, spróbuj tutaj pojechać trochę.
Już dobrze?
Fajnie się jedzie tym nowym.
No. Ja cię.
A już dawno traktora żadnego nie mieliśmy też.
Ale będzie Deutz teraz i ten E-Class.
Maska się otwiera.
W ogóle dwóch kolegów, trzeba będzie potem ich zapoznać chyba. Dobra, pokaż jeszcze tą...
<laughs> Zapoznaj.
Dobra.
Pokaż jeszcze Pottingera.
Mhm.
Ale super ten traktor.
Pottinger, wow,
O rany.
No, fajne.
ale wielki.
Ja ciebie. Patrzcie. Wielka przyczepa zbierająca. Podwójne, y, dwie osie.
Kolejne marzenie Antosia. Ciągle o niej mówisz.
Siano! To jest na siano, a my mamy siano przecież schowane.
<laughs> Poczynanka, <laughs> tak nie wiem.
Sianko będzie. Wow. Wow. Justyna, przestań już pić. Co taka sprawa?
Niech się napije po nocy.
Oj, czekaj, pomogę ci.
Ona jest ogromna.
Ale lina jest!
Pokaż.
Wow, pierwszy raz taki, takie coś widzimy, żeby oni dali.
Co to za gad? Patrzcie, lina w zestawie. Po co ta lina jest tutaj?
A instrukcja jakaś jest?
No ty wyciągnęłaś. Instrukcja może. Dobra, karton na bok.
To jest tylko katalog. A nie. Tu jest katalog dwa tysiące dwudziesty.
Ty, to się podnosi! Ja ciebie... I co tutaj? Czek, patrz.
Tutaj jest tata.
To jak kręcisz, to to się rusza.
No.
Tu jest pokazane, co ona robi.
Bomba!
To się ściąga. Do góry można dawać.
A, te... Tutaj te... Dobra, to nie ściągajmy na razie.
Tutaj się stopka, to podnosi. To skończyło się już? No samo się nie skończyło, ktoś to
Patrz, tata, stopka.
A tu jest drabinka taka,
wypił.
Tata, tata, ale jest stopka.
patrz. Taka... Mhm.
A, a zobacz, tutaj jest taka drabina i są takie...
I można wyczyścić.
I drzwi, bo...
I, i można wyczyścić wtedy.
No.
Słuchajcie, ta lina jest tutaj do zakładania.
Gdzie? A!
I tutaj na górze później jest całe tak zamontowane.
Już wiem. Czyli ona, ona będzie szła tak, że będzie szła przez te dziurki tu, potem zakręci tu, i tu, i tu, i tu.
Tata, a możesz to, a możesz to zamontować?
Tak, mogę. A zamontować mam?
To.
Dobra, to tutaj zaraz zamontujemy, nie? A weź podtrzep ją do tego nowego Claasa.
Widzę, że Justynie też się podoba.
Podoba ci się, Justynko? Tak. Fajne prezenty.
Trzeci. Mój deser czysty.
Pyszny. <laughs> Justyna mówi, że pyszny prezent.
Czekajcie, tylko tutaj.
A Justynko, może śniadanko zjesz?
Dobra.
Nie, mama dom.
<laughs> To będzie twoje śniadanko?
Dobra, Antoś.
Uwaga! Włączam wałek.
Czekajcie, tylko wezmę kamerkę niżej. O.
Tata, na dywanie ten wałek się nie kręci coś.
No może nie łapię tutaj na tym. Jak to nie?
No ale...
Kręci się.
Kręci się, tylko musisz jechać trochę.
To tak słabo. Nie kręci.
Kręci się, kręci się, tylko tam trzeba go palcem dopchnąć. No nie będzie idealnie, spoko.
A te się kręcą? Jak... Aha, te się nie kręci też. To pewnie jak się wałek kręci.
To, to mama.
Aha, nie, przepraszam, to jest korbka do tego. Okej.
Ja, no bo to jest taka, no, korbka do wysypywania w ogóle.
Do wysypywania. No przecież to nie działa jak rozrzutnik.
Bo on może...
Dużo prezentów? Ale ty musiałaś być grzeczna, kotku.
A ja?
No chyba ty też.
No ty też.
Po dwa, po trzy prezenty.
Ja ciebie. Fajnie, a jeszcze jest ten mały fendt i od Justynki Antoś.
To chyba Justynka go spróbuje otworzyć. Chodź, Justynka, traktorek.
Justynka, chcesz traktorek otworzyć?
O! No,
A, a,
Tata fajnie
ona tam...
Antoś, pomóż jej, otwórz ty.
wygląda ten.
Chodź, zaraz dam ci cukiereczkę innego. Co?
Antoś to jest elf do zadań specjalnych.
To chcesz? To otwieraj z Antosiem, żeby ci później nie było smutno. Justynka głodna, ale nie chce śniadania.
No tak, woli te wszystkie słodycze, co?
<laughs> Jak się gładzi po brzuszku. Trzeba...
O, i jeszcze mamy, patrzcie, tego małego.
Zobacz, co tam Antoś ma. To jest twoja zabawka.
To
Proszę, Justyna.
miał kierownicę na dole Antoś?
Na dole.
Antoś, nie opieraj się.
A, a dobra. Nie ma.
Nie ma kierownicy. Okej, patrzcie, on w zestawie nie ma kierownicy.
Nie, jest, dobra.
Nie, jest! Z, ty...
Wow, jak schowana.
Z tyłu, już dawno nie mieliśmy takiego unboxingu małego.
Pomóc ci otrzy- O.
Dobra. I od góry trzeba tutaj otworzyć.
Czyli trzeba się przypatrzyć do tej kierownicy.
No, trzeba ją tutaj wsadzić. Czekaj, Antoś, krzywo.
Justynka, ty będziesz miała farmę?
Pokaż. Dobra.
Tutaj pokazują, że on jest taki, on ma chyba takie zawieszenie, co?
O! Tak, ruchoma oś jest.
O, dobre, że...
I może wspierać inne duże traktory. Dużego Fendta i przyczepa. Tu jest narysowana. Nieźle, fajne.
Fajne.
Pokaż go, Antoś. Nie, czekaj, czekaj, czemu ściągasz naklejkę? Co to jest za naklejka? Aha, no dobra. Jak uważasz? To nie jest twój traktor, tylko Justyny.
Justyna, można ściągnąć naklejkę? Co? Mhm.
Antoś nawet nie czekał na odpowiedź.
Oto? Patrz, masz.
<laughs> Proszę ściągnął później. Otwiera się maska?
Dobra.
Chyba nie, co?
Nie, nie, nie otwiera się, ale y, oś jest, patrzcie, troszeczkę resorowana, tak więc można się tutaj ładnie bawić, wozić coś. Tutaj za chwilę.
Justyna, masz twój traktor. Ma, mogę jednego żelka od
Twój...
To
Justyny?
No.
Justynki się pytaj.
I tym miłym akcentem żelkowym, słuchajcie, będziemy kończyć.
Mama, nie.
Mam nadzieję, że święty Mikołaj na Mikołajki też was odwiedził i przyniósł wam naprawdę wspaniałe zabawki.
Też was odwiedził. Wymarzone.
Pozdrawiamy was bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć!
Pa, pa! Hej!